W dzisiejszym odcinku, jak widać na załączonym obrazku, kostiumy kąpielowe z sieciówek, co robić, czego nie robić. Trzymajcie za mnie kciuki, bo to jest najtrudniejszy dla mnie odcinek w roku. Rozebrać się przed kamerą. Patrz mi w oczy. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka i nadszedł ten czas, że mierzymy. Mierzymy kostiumy kąpielowe i ponieważ bardzo chciałyście, żebym pomierzyła sieciówkowe kostiumy, to wybrałam sześć. Sześć kostiumów z sieciówek, będzie H and M, będzie Zara i będzie Etam. Żeby Wam pokazać, jakie są różnice rozmiarowe, żeby Wam pokazać, co ja bym ewentualnie z tych sieciówek kupiła, co mi się super spodobało. Na początek dodam, że większość, znaczy nie większość, wszystkie kostiumy są w rozmiarze trzydzieści osiem, więc będziecie mogły właśnie porównać, jak różne sieciówki mają różne rozmiary, ale też jak po prostu obejrzeć kształt i wybrać ten kształt dla swojego biustu. Mój biust nie należy do najmniejszych, bo to jest siedemdziesiąt pięć E aktualnie, więc też starałam się wybierać kostiumy, które będą fajnie wyglądać na w zasadzie każdej sylwetce. To jest pierwszy kostium. Ja mam majtki pod spodem, to są majtki marki Chantel, dlatego że te kostiumy dopiero przyszły, więc pamiętajcie, że jak mierzycie w domu, to nie mierzcie ich na gołe ciało, dlatego że nie wiadomo, kto je wcześniej mierzył po prostu, więc weźcie to pod uwagę. Ja już tu, bo czekałam, aż Michał wszystko ustawi godzinę, więc jestem w tym kostiumie trochę i on jest bardzo wygodny. On nie spada, można się w nim ruszać. Jingle, jingle. Jest ok, jest taki z tyłu, słuchajcie, wycięty. I ja na przykład lubię takie mocne wycięcia kostiumów, ponieważ to mocne wycięcie kostiumu bardzo fajnie em, wydłuża nogę. I mimo tego, że jestem sylwetką Y, czyli mam szersze ramiona, węższy dół, e, to i tak bardzo lubię kostiumy bez ramionczek, no bo jak już się, bo ja się tylko troszeczkę opalam i zawsze jestem posmarowana filtrem pięćdziesiąt, no ale tak czy siak, jak to słońce jest mocne, to trochę opala, więc ja nie lubię mieć e, opalonych ramionczek. Kolejna ważna rzecz przy dużym biuście, która pojawia się dość często, e, jak ja się pokazuję na plaży, tak jak pokazywałam się na przykład w Meksyku, W kostiumach kąpielowych dziewczyny zawsze mówią, że ojej, ale do takiego dużego biustu to musi być wzmocnienie, to muszą być szerokie ramionczka. Ja nie lubię takich staników, bo czuję się w nich jak w zbroi i wcale nie uważam, że ten większy biust zawsze musi sterczeć, bo na niego po pierwsze działa grawitacja i to jest całkowicie normalne, jeśli to jest biust naturalny. Po drugie, nie biegam po plaży, tylko leżę, więc też nie potrzebuję robić nie wiadomo jakich ruchów w tym kostiumie. Ważne, żeby on się nie zsuwał, jak idę do wody, bo ja bardzo lubię pływać, albo jak idę na spacer, no ale umówmy się, na aerobik, na tę plażę nie idę, więc czasem można się trochę wyzwolić z fiszbin, z okowów, tych wszystkich sztywnych kostiumów, kostiumów, które być może robią nam sylwetkę, bo tutaj mają na przykład też marszczenia i tak dalej, ale w których nam jest niewygodnie. To, co staram się propagować, to to, żeby dać również swojemu ciału trochę odpocząć, docenić je i no, żeby ono się dobrze na tej plaży czuło, niezależnie od tego, czy biust jest duży, czy mały, czy brzuch jest duży, czy mały, czy nogi są krótkie, czy długie. Każde ciało jest gotowe na plażę. I wiem, że dzięki temu, że ja się pokazuję taka, jaka jestem, część z Was pierwszy raz w życiu kupiła sobie kostium kąpielowy albo bikini yy, i z tego miejsca chciałam Wam powiedzieć, że jestem z Was naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dumna. Czy ja powiedziałam, skąd jest ten kostium? Z H and M-u jest ten kostium. Rozmiar trzydzieści osiem i on jest taki z takiej, nie wiem jak powiedzieć, takiej gumeczki. Taka gumeczka. To jest przepiękny zimny kolor, przepiękny jest ten kolor. Na żywo jest po prostu e, genialny. Sylwetkowo ten kostium, zobaczcie, przez to, że ma takie wycięcia, on fajnie wysmukla, więc przy brzuszku e, istniejącym bądź wyimaginowanym on na pewno mm, dobrze sobie zadziała. Tak jak mówiłam, wycięcie super, wydłuży nogi. E, Wydaje się, że ten kostium jest sylwetkowo naprawdę, naprawdę ok. Pamiętajcie też, że tutaj odkrycie obojczyków to jest taki bardzo fajny zabieg, bardzo kobiecy, moim zdaniem też seksowny, więc nie bójcie się tego po prostu. I tak jak powiedziałam, celebrujcie. Celebrujcie swoje ciało. <laughs> No był chyba kostium, on był chyba w reklamie H and M-u yy, dla każdej sylwetki, ale właśnie nie chcę tutaj długo z nim stać, bo <laughs> on nie jest dla każdej sylwetki. Jest to zdecydowanie na mniejszy biust. On oczywiście ma tutaj dołączone takie, mm, można doczepić ramionczka, ale tak czy siak to za dużo nie pomoże, bo po prostu tu widać, że to jest za małe.
Na biust. Ma przepiękny kolor, naprawdę ma przepiękny kolor, więc jeżeli jesteście mniejszą sylwetką A, S, L, T, to on na pewno będzie pięknie wyglądał. Do tego są figi. Figi są śliczne, one są naprawdę śliczne i akurat sylwetkowo super, bo tutaj to wiązanie też będzie pięknie wydłużało nogi, taki krój brazylijski, on zawsze fajnie podkreśla pośladki. No natomiast <laughs> w tym się już nie da zrobić jingle, jingle, bo na pewno spadnie. Dlatego mam metki. Będę odsyłać po prostu, no bo bez sensu zostawiać coś, co nie jest w porządku. Później pogadam o tym dalej. <laughs> Na razie się zakryję. <laughs> Teraz mój ulubiony fason bikini, yy, czyli bandażowy, ale zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy niby bandażowym poprzednim a tym i tak naprawdę już na zdjęciach w sklepie było widać, że ten będzie tutaj szerszy, więc ja, znając możliwości mojego biustu, wiedziałam na oko, że on będzie wyglądał dużo lepiej. I znowu zobaczcie, on całkiem dobrze trzyma, raczej się nie zsuwa i jest taki, że gdyby, gdybym chciała zakręcić nóżką nad basenem, to by się dało, <laughs> to by się dało. Znowu przepiękny kolor i tu akurat wybrałam też jakby w kontraście do tego poprzedniego. Jak mamy, jak mamy bikini, które nie ma wzorów, to ono nas bardziej wysmukla, bo wzory im większe, tym bardziej poszerzają. Małe jeszcze potrafią wyszczuplać, więc zależy, na czym Wam zależy, bo oczywiście nigdy na tym kanale nikt nie będzie nikogo namawiał do tego, żeby się specjalnie wyszczuplać. I majtasy. Majtasy są wysokie bardzo, ale właśnie przez to y, będą fajnie trzymały brzuszek, a przy tym są całkiem sexy, bo są tu super mocno wycięte. Oczywiście, gdybym nie miała babcinych pantalonów pod spodem, <laughs> wyglądałoby to bardziej sexy, e, ale tak czy siak, jak sobie wyobrazicie, że tu nic pod spodem nie ma, to to jest całkiem e, fajny kostium w naprawdę super kolorze. I to, co ja na przykład bardzo lubię na wakacjach, a co pokażę Wam jeszcze w kolejnych kostiumach, to to, że taką opaskę można spokojnie założyć do shortów i na to na przykład narzucić koszulę i już to nam zastępuje top. E, I możemy to wykorzystywać w tworzeniu wakacyjnych zestawów, żeby nie brać ze sobą e, za dużo, więc zawsze można to mm, wziąć pod uwagę. Kwiatuszki. Dobra. Jestem też poważną stylistką, <laughs> która nagrywa o kostiumach. Słuchajcie, tak naprawdę nie dałoby się tego odcinka nagrać bez odrobiny dobrego humoru, e, bo to jest trudne. To jest trudne. Poprzedni odcinek o kostiumach, który możecie tu obejrzeć, czyli z tej strony możecie obejrzeć ten odcinek, tu kliknijcie, e, to Ponad sto tysięcy osób obejrzało, sto sześćdziesiąt tysięcy.
sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt tysięcy obejrzało poprzedni odcinek o kostiumach. To jest dużo, jak na to, że stoi przed Wami trzydziestodziewięcioletnia poważna kobieta, e, która wyszkoliła wiele banków z dress code'u i z korporacji, a teraz jest kwiatuszkiem. Dobra, e, wracając do tematu, uważam, że ten top jest hitem. Jeśli pamiętacie mój top, e, z Zary, dokładnie w takim samym kolorze, tylko z taką kokardą, to też jest Zara. E, tylko że właśnie ten jest dużo lepszy właśnie w kontekście zestawów, bo można się w nim kąpać, można w nim wejść do wody i można go super wystylizować, na przykład z szerokimi spodniami i pójść na wakacyjną kolację. Sam ten kwiatuszek tutaj, musicie pamiętać, on będzie trochę poszerzał biust, więc to jest też fason fajny dla mniejszych biustów. Ja nie kupiłam już do niego dołu, bo doszłam do wniosku, że po pierwsze już w swojej szufladzie mam mnóstwo, bo przecież mam kostiumy z tamtego roku jeszcze, mam mnóstwo dołów, które będą pasowały i tak liczyłam, że ten zielony z H and M-u będzie pasował i zobaczcie, jak pięknie fuksja z zielenią wygląda, jaki fajny robi się z tego, em, z tego zestaw. Dlaczego ja ciągle powtarzam tak o tych zestawach, zestawach? Dlatego, że tylko do jutra możecie jeszcze kupić mój kurs w w w kropka zestawy osy kropka p l i to jest właśnie kurs o tym, jak robić zestawy, po to, żeby całkowicie zmienić swoje myślenie o ubieraniu, poszukać swojego stylu, oszczędzać czas przed szafą, e, oszczędzać pieniądze wydawane na nowe ubrania, a przy tym oszczędzać planetę, dlatego że jak potraficie robić zestawy, to nie kupujecie niepotrzebnie. Do tego kursu w bonusie jest P D F z pakowaniem walizek, gdzie właśnie takie myki Wam pokazuję, jak można na różne sposoby te same rzeczy wykorzystać, żeby te walizki nie były aż takie ciężkie, a gdybyście chciały sobie kupić coś, jak będziecie wracać, to żeby było też miejsce. Więc serdecznie Wam ten kurs polecam. Jest hitowy, opinie są genialne, część z Was mówi, że to jest mój najlepszy kurs, jaki nagrałam, a jeśli się wahacie, bo nie wiecie, czy warto od niego zacząć, to ja Wam mówię, że jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zacznijcie od zestawów i zobaczcie, jak to mocno odmieni Wasze podejście do szafy. Jeśli jesteście też pierwszy raz, to musicie wiedzieć, że zawsze w pierwszej sprzedaży cena jest najniższa, a później ona rośnie, więc u nas nie ma wyprzedaży, u nas nie ma zniżek. Im szybciej kupisz, tym lepiej, bo może później nie będzie bonusów w postaci P D F-a. Kto wie, zobaczymy. W każdym razie do dwudziestego czerwca do dwunastej możecie sobie ten kurs kupić. No ja tak zachęcam Was do tego kursu golizną, no co tu dużo mówić. Naprawdę polecam ten top, on był chyba też w czarnym kolorze i jak na sieciówkę to jest super. Ja zazwyczaj nie zachęcam do tego, żeby kupować w sieciówkach, natomiast z doświadczenia wiem, że te kostiumy się naprawdę bardzo mocno niszczą i od chlorowanej wody, i od naszych Balsamów, filtrów i tak dalej. Więc może nie warto przepłacać. Zastanówcie się, a jeśli chcecie, żebym pokazała Wam droższe kostiumy, na przykład polskich marek, to napiszcie mi w komentarzu, a ja się zastanowię, czy, że tak powiem, moja psychika wytrzyma jeszcze raz rozebranie się tak mocno przed kamerą. <laughs> Zobaczymy. Lecimy dalej, wszystko już powiedziałam? Czy ja się chcę tak pokazać? <laughs> Dzień dobry Państwu. Najpierw będę mówić, a później Wam pokażę tylko na chwilę. To jest kostium Etam. Spodobał mi się, ponieważ ma taki wzór w stylu lat siedemdziesiątych. My teraz z Michałem nałogowo oglądamy Columbo, więc na pewno ten styl w jakiś sposób wpływa również na moje wybory ubraniowe, bo zawsze tak jest. Natomiast widać tu po tym kostiumie Etam, ja zamówiłam trzydzieści osiem i majtki, i górę, że to są rozmiary w sumie <laughs> nie wiem na kogo, bo dla mnie no to jest stanik naprawdę na małe trzydzieści sześć, więc warto to wziąć <laughs> pod, pod uwagę zamawiając. I tak naprawdę to nawet ten kostium z H and M-u, który wcześniej pokazywałam, nie wydawał mi się taką rozmiarową porażką przy mierzeniu jak ten. Czy jesteście gotowi? To będzie jedna sekunda. <laughs> Oczywiście możecie głosować, który z tych kostiumów podoba Wam się najbardziej, bo ja chętnie poznam Wasze zdanie. Po pierwsze bym tutaj dała do niego <laughs> jakąś broszkę czy coś, bo on nie jest zbyt łaskawy dla naturalnego biustu, bo go w ogóle nie podtrzymuje, więc tak spłaszcza trochę. Ale gdyby tutaj właśnie wziąć broszkę albo nawet złapać nitką, to od razu ten dekolt tutaj wygląda fajniej. To jest faktycznie taki kostium, że spokojnie mógłby być bluzką, żeby w niej właśnie wyjść do jakiejś spódnicy, do shortów, do długich spodni, dlatego że no, no, w nim na pewno nie opalimy się równomiernie, bo opalą się na pewno te paseczki. Tu dość mocno zakrywa, ale z drugiej strony wydaje mi się, że jeżeli, bo są dziewczyny, mam klientki, które mają ogromny kompleks ramion, więc to jest taki kostium, który faktycznie te ramiona przykrywa przez to, że je tak przecina ukośnie, będzie je też fajnie wyszczuplał, więc jeżeli zmagacie się z takim problemem, to po pierwsze pozdrówcie ode mnie swoje ramiona i powiedzcie im, że są ładne takie, jakie są i są całkowicie w porządku, ale jeżeli w ogóle chcecie się zacząć przyzwyczajać do noszenia kostiumu kąpielowego, bo właśnie u góry nie czujecie się zbyt pewnie, to tutaj wszystko jest pozakrywane. Nawet jak właśnie sobie podepniecie tą falbankę, to i biust jest zakryty, i ramiona są zakryte, natomiast na pewno wycięcie, e, jeśli chodzi o nogi, to jest chyba najwyższe wycięcie sieciówkowe, jakie widziałam. Zobaczcie.
I dość mocno, czyli dużo się dzieje u góry, bardzo mało się dzieje na dole. Jesus, ten odcinek, on mnie wykończy, on jest tak daleko poza moją strefą komfortu, że dzięki Bogu, że te majtasy mam, bo nie wiem, co by się tu wydarzyło. I w sumie powiem Wam, że sama nie wiem, czy go zostawiać, yy, czy go odsyłać, bo z jednej strony czuję w nim taki vibe flamenco i bardzo mi się to podoba. I to jest taki kostium bardzo spektakularny, znowu w przepięknym zimnym kolorze, więc dla mnie ten poprzedni był w ciepłym, co był za mały. Praktyczny to nie będzie. Ale czy ktoś powiedział, że jestem praktyczna? Chyba nie podejrzewacie mnie o to, że jestem praktyczna. Możecie zagłosować, zostawiać, brać. Też będę czekała na Wasze komentarze. Znowu nie powiedziałam o subskrypcjach. Rozbieram się, dziewczyny, rozbieram się dla Was. Słuchajcie, zalogowanie się do YouTube'a to nie jest nic strasznego. Podajecie tam um, tylko swojego maila i hasło, a wtedy właśnie możecie mnie zasubskrybować, otrzymywać powiadomienia, że jest live, jutro o dwudziestej jest live, od razu Wam powiem, że jest live, że coś nowego się pojawiło, a co fajnego jest u Michała na kanale, bo tam są super śmieszne rzeczy i super fajne rzeczy i jeszcze merytoryczne o kawie, więc liczę na Was. Liczę na Was. Zakładajcie konta i subskrybujcie, bo to bardzo pomaga nam rozwijać ten kanał. A teraz już kończę. E, kończę e, tak jak zawsze, czyli chcę Wam powiedzieć, że jesteście boskie, niezależnie od tego, jaki nosicie kostium, niezależnie od tego, czy czujecie się gotowe na plażę, czy nie czujecie się gotowe na plażę. Ja Wam mówię, jesteście gotowe na plażę. Po prostu odpocznijcie, po prostu dajcie sobie czas. Po prostu cieszcie się sobą. Ja Was uwielbiam i wiem, że potraficie to zrobić. Do zobaczenia za tydzień.